Ja nie chcę, żeby mi potem stęchlizną w biurze śmierdziało.
No bo tata jak byłam mała i płakałam, że mam nie płakać, bo będę pizdeczką.
Nie, zaraz wstanę, spokojnie. Głowa mi się zakręciła.
No, nie płacz, bo będziesz jak Spencer.
To prawda.
Jak się skurwiel urodził, kurwa, to on jako jedyny z tych trzech płakał, kurwa. A tak dar pizdy, że cały oddział słyszał. Ja pierdolę.
I płaczę do dziś, kurwa.
I płaczę do dziś, kurwa, mu zostało.
Ktoś przyjechał?
A, no niestety, jest jak jest.
Dobra, Luna, chyba musimy...
Ej, dziewczyny, wy macie ten, siłę dedukcji z tego, co ja słyszałem.
A powinniśmy.
Odkupię od was metal i gumę.
No.
Płacę 1650 dolarów za 20...
Gumę? Jaką gumę?
Nie kondona, nie idź tymi schematami.
Ja jestem kondomem.
No jesteś.
No jesteś.
Nie jesteś, kochanie. Już nie jesteś.
I teraz tak.
Okej.
20 metalu i 10 gumy, 1650.
Poczekajcie, poczekajcie, bo mnie tutaj Mnie tu niepokoi pewna rzecz. Kochani, kto ci tak powiedział?
No ja.
W sumie to każdy.
Ej, ja ci tak nie powiedziałam.
Też tak
Słuchaj, ja bym ci pokazał fotę, jak ona...
Powiedziałam ci, że masz ogromny talent, powinnaś śpiewać.
Ale jak byłam młodsza, to miałam fajną różową piżamę i mówili, że to kondom i nazywali mnie
Właśnie, powinnaś tutaj śpiewać dziadziowi na warsztacie.
No ta.
kondomem.
Kurwa, Spencer cię w worek odwiązał od śmietnika, a ty kurwa myślałeś, że to jest piżama.
Ty, mała, a ty wiesz, co to jest kondom w ogóle?
Nie.
To dobrze.
Przywiozę.
To tak nie.
Pojadę na stację benzynową, ci się przywiozę. Się możesz
Okej.
<laughs> Byś będziesz mogła się ubrać.
Kurwa.
Powiem tak.
Rajstopy, kurwa.
Dbajcie o tą małą, naprawdę, bo trochę ja nie wiem, czy to jest dobre towarzystwo dla niej.
<laughs>
Tak, żeby słuchała takich rzeczy.
Proszę cię, ona dwa razy komendę, ona dwa razy komendę spaliła.
Co, no rodzinka.
To prawda.
Prosta piłka.
A kim chciałabyś być, jak będziesz duża? Kim chciałabyś zostać?
Tata mówi, że zostanę modelką i bokserką.
Dokładnie, U dziadka będziesz pracowała w klubie jako modelka.
To prawda.
O kurwa, dobra, nie mogę.
W jakim klubie?
Wanila kiedyś prowadził.
Nie pytaj.
Słucham?
Wanila kiedyś prowadził.
Nie, no kurwa, panowie.
Ponoć bardzo dobre lody tam mają.
Waniliowe, no. Pyszne, kurwa.
Dziadek mówi, że tam lepszych lodów nie miał.
Nie było nigdy lepszego loda niż w klubie, no.
Lepszy niż lody ekipy, tak?
Potrójny, no.
No ponoć tak.
Lepsze niż babcia robi?
Babcia nie robiła, ale już jest babcią. Znaczy jest babcią, ale nie z dziadkiem.
To wszystko wyjaśnia.
Ja pierdolę.
No tak, ten, bo ja chyba...
Chyba zostawiliśmy w szpitalu na gazie czajnik.
Chyba zostawiłam czajnik w szpitalu, wiecie?
Jasne, dziewczyny.
Dobra, siemano.
Jakbyście miał jakieś blachy, bo wyglądacie na blachary, to możecie przynieść.
Jak chcecie, to was podwiozę.
Słucham?
Jak chcecie, to was podwiozę. Mam lawetę taką, która pomieści 32 osoby.
Nie trzeba. Ty, George,
Nie, spoko, mam nie swój
Można to wziąć jako kabriolet.
dawno...
rower.
Powiedz mi, dawno ci kobieta najebała?
Co?
Pytam, czy dawno ci kobieta najebała.
No niedawno, wczoraj, a co?
No, a chciałbyś powtórki?
No bez kitu, George. Jak śmiecie zachowałeś, przeproś panie, że je nazwałeś blacharami, bo nie wyglądają na blachary.
Jak nie?
Przeproś.
No może trochę.
Chyba masz kawałek blachy w okularach.
Ty weź facet, spójrz w lustro.
No.
Wyjmij lepiej.
George, zerknij w lustro.
Dobra, spokojnie, dystansu, dziewczyny.
Zresztą swoje włosy, jakby ci gołąb nasrał. Do widzenia.
Mam, no. Na razie.
Dobra, wiecie co? Żałosny, żałosny poziom dyskusji, elo.
Co ty robisz? Klientów straszysz.
Ja nie chciałem mówić, a pani Luna ma super wielkie syfy, jak się patrzy na super zoomie. Naprawdę.
Co?
No.
A ty jesteś rudy.
<laughs>
Jestem z tego dumny.
Tweet Sasha?
Przyjdź.